Gdzie ty, moja chatko biała, com się w tobie wychowała? W twoim progu matka stała, gdym ja ciebie opuszczała. Czy ty jeszcze stoisz sobie, choć o tobie dawno w grobie? Czy tam rośnie jabłoneczka koło mego ogródeczka? Czy kapliczka jeszcze stoi?
Tak się składa, że po raz trzeci tutaj uczestniczę już w tej majówce na Polesiu, czyli właściwie to byłem na wszystkich, bo po raz trzeci tutaj się spotykamy na takiej imprezie. <clears throat> No i trzeba powiedzieć, że no cóż, bardzo fajna impreza, bo tutaj chyba w okolicy innych nie ma, a przecież zyskała sobie ona już pewny rozgłos i przecież z Lublina tutaj dużo ludzi przyjeżdża na tę imprezę. Sam się dotarłem tutaj z Lublina i <clears throat> spotykam wielu znajomych, a ludzie się zjeżdżają i z Lublina, i z Włodawy. No więc jak się zjeżdżają, to coś się dzieje. A co się dzieje? No, <clears throat> są zespoły artystyczne, ludowe występują, są kiermasze, jest mnóstwo dzieci, które się bawi, ale to, że jestem tutaj po raz trzeci, to mogę powiedzieć, jak ta impreza się rozwija, a właściwie jak się rozwija ten obiekt tutaj. Karczma Poleska, regionalna karczma Poleska, ale jednocześnie rosnący wokół niej skansen.
Gdzie ty, moja chatko biała, com się w tobie wychowała? W twoim progu matka stała, gdym ja ciebie opuszczała. Czy ty jeszcze stoisz sobie, choć o tobie dawno w grobie? Czy tam rośnie jabłoneczka koło mego ogródeczka? Czy kapliczka jeszcze stoi przy Водяна в ліс поволі, чи направив хто єй дашек, чи się pod nią...
Reakcja była taka: o Jezus, nie wyszły kobietki się, babci się wygłupiają. Zacząłem analizować podejście młodych ludzi. Jest diametralnie inne, jest po prostu pełne pasji, zachwytu, to pokolenie wnuk, babcia. Po prostu jest genialne, to się odbudowuje i takie rzeczy muszą to stymulować. Ja kiedyś miałem taki przełom jako muzealnik, jako etnograf, to jest mój chleb powszedni. Był taki rok, pamiętam, lat temu może 8, 7, kiedy przyszła grupa. Do tej pory oprowadzaliśmy po muzeum, dużo wystaw etnograficznych było. No tak każdy wie, no bo stąd dzieci, nie wiadomo,
Ja pamiętam to być może gdzieś około 6 lat temu, kiedy właścicielowi karczmy, panu Kobielasowi, chodziło po głowie tylko wybudowanie karczmy. Jeszcze nie wiedział, w którym miejscu. Wiedzieliśmy już wtedy, że powinno towarzyszyć jakieś coś, co by rozbudowywało ten temat i wtedy rozmawialiśmy o mini skansenie. To na początku miała być jakaś stodoła, miała być jakaś izba. Ten pomysł rodził się już ładnych, jak mówię, blisko 5, 6 lat temu. I to był taki pomysł, który z dyskusji wynikał, on taki był bardzo utrwalony w pamięci, że jeśli powstanie coś, co pan Kobielas będzie chciał zrealizować w postaci, no, działalności komercyjnej, właśnie typu karczma, zajazd, że nad czymś takim będziemy pracować. No i w momencie, w którym karczma tutaj powstała, do tego momentu oczywiście gdzieś tam po głowie ja to miałem zakodowane jako osoba jedna z kilku, do której pan Kobielas się zwrócił, co by nad czymś takim, nad takim projektem popracować. W momencie, w którym zaczęto budować karczmę, niewielki udział, jeśli chodzi o aranżację tej karczmy, miałem, jeśli chodzi o wystrój, jakieś propozycje bardzo ogólne i wtedy żeśmy zresetowali pomysł tego projektu zewnętrznego, aby do niego wrócić i zacząć coś, proszę wybaczyć kolokwializm, po prostu wykombinować, co by się nadawało.